Witam Was bardzo serdecznie, tutaj Kielomaniak i zapraszam Was do kolejnego odcinku serii Posłannik Margonem. Dzisiaj sobie odwiedzimy warczące osuwiska. Będzie to kolejny etap w naszej karierze. Tam sobie wyekspimy z dwa levele. Żeby dostać się do takich warczących osuwisk, musimy przejść przez właśnie Werbin, następnie przez Bramę Północy, Góry Zrębowe i tam się troszkę powspinamy i jesteśmy w warczących osuwiskach. Warczące osuwisko jest to dość nowa mapka, która została stworzona przez mistrzów Margonem. Zajebiście dobre ekspowisko. Można spokojnie expić od 35 do 45. Ja sobie teraz to zmieniłem na kuszę Toloka. Póki co zwykłą, bo nie wiem dlaczego, ale ktoś wystawił taką właśnie kuszę za 20 milionów, a ja nie będę płacił za unikatową kuszę 20 milionów. Także póki co chwilę sobie odczekam. Chociaż i tak bardzo dobrze, ta kusza unikatowa jest najlepsza kusza do 40 levelu, także jak najbardziej można sobie ją wziąć. Nawet do 47, bo dopiero z Aliasa mamy unikatową kolejną z trutki, a właśnie na tym levelu dobrze jest mieć taką trutkę. Co do zestawu, oczywiście sobie zmieniłem umiejętności właśnie pod trutkę, wrodzoną szybkość, unik i oczywiście sprawność fizyczną. Warto chociaż dać jeden punkt z tego względu, że mamy trochę życia. To mi wystarczy. Myślę, że nie będę dawał <clears throat> błogosławieństwa. Mam nadzieję, że sobie tam poradzę. Także sobie powoli tam lecimy. W warczących osuwiskach znajduje się wilcze plemię. W grupkach od 2 do 4. Można tam się nawet wzbogacić, bo możemy tam wylotać dwa unikaty. Fajna, fajna, przyjemna sprawa, unikaty. Strzały. Strzały unikatowe. Na tropiciela i na łowcę. Chodzą w granicach do 500 tysięcy. Dlatego zawsze można coś zarobić. Poza tym leci tam masa zwyklaków. I <laughs> jak zawsze z czasem może być i pustak. No dobra. Jak widzicie, tutaj w tym właśnie miejscu, tutaj się znajduje, tu znajduje się to wejście, dlatego teraz tam wchodzę. Nie wiem, czy dam sobie radę, mam nadzieję, że sobie dam. Czy mam jakąś odporność? Tak, 30% wystarczająco. Właśnie tu jest pierwsza grupka. Spróbuję na szybkiej. Tak, zdobyłem pierwsze strzały na 45 level i skórę brązowego wilka. Troszkę mam miejsca. Na początek może... A, chodźmy sobie do góry.
Jeśli nie będę sobie dał większych grupach rady, wtedy będę musiał używać wzmocnienia trutki. Ale póki co sobie nawet radzę. Coś czuję, że za chwilę będę musiał wywrócić te skóry, bo będę miał miejsce, one nie są dość warte, bo są dosłownie za stówkę, także nie majątek. Jeśli już byśmy musieli walczyć w grupie, to zaczynamy zawsze od magów, bo mają bardzo mocne strzały, dlatego lepiej go... Aha, no mamy tylko w sumie na jednego... Mamy dosłownie na jedną trutkę, ale mimo wszystko samoczynnie też trutka wchodzi. No ale, dobra, lecimy dalej. To teraz sobie pójdziemy w dół w takim razie. Chociaż chodźmy w dół. Tak właśnie to wygląda. Akurat mi się teraz trafiło na to, że nie ma tu żadnego gracza, dlatego bardzo dobrze będzie szło ekspowisko. Zresztą za chwilkę zauważycie. Ciekawy jestem, w jakim odstępie czasu zdobędę level. Nie chcę sobie na razie przeekspić, bo myślałem tak z ciekawości odwiedzić... Myślałem odwiedzić sobie łaźnię. Nigdy nie byłem. Zresztą za słabe, dużo za słabe. No ale przejść się mogę, zobaczyć z ciekawości, jak to wygląda. Bo jeszcze nigdy nie byłem. Zawsze uważałem, że mam za słabe EQ. I dużo się nie myliłem. Dobra, idźmy sobie na razie do góry. Zobaczymy, co tutaj leci. Jak widzicie, na tym levelu z tym właśnie EQ nie sprawiam żadnego problemu. I myślę, że na tym dużo słabszym też byście mogli sobie spokojnie poradzić. W tym momencie mam 119 tysięcy do levela. No, zobaczymy teraz. Dalej sobie lecimy. Kolejna grupka. Trzyosobowa grupka otrzymuje 4000 życia, 4000 doświadczenia, dość dużo. Analogicznie dzieląc przez 110 mamy jakieś 30 grupek, nawet nie 30, niecałe 30 i mamy tak zwany level. Alternatywą do tego skupiska tak samo są zbiry, koło Eder. Tam też może się zjawię, pokażę wam mniej więcej, o co chodzi. Tam może tyle, o ile możemy zrobić tylko maskę, ale naprawdę zwyklaki dużo kosztują, dlatego również polecam tam to ekspowisko. O, zdobyłem jakąś czapeczkę wilka.
Dobra, i tak widzicie, mam już praktycznie pełny ekwipunek torb. O proszę, no ale tutaj widzicie Łatka Junior XP na 32 levelu. Jest pierwsza grupka czteroosobowa. Na początku zajmę się magiem. No i teraz wilkiem. <laughs> Nie wilkiem, tylko strzelcem i możemy oczywiście tak sobie spokojnie expić. Pozwolę sobie zerknąć, jaki ma ekwipunek, mniej więcej będziecie widzieć. No, widzicie, ma <clears throat> jeden unikat i drugi i naprawdę sobie tutaj radzi. Może nie atakuje tych największych grupek, ale takie dwuosobowe grupki sobie spokojnie pokonuje na lajcie. Dobra, my będziemy na szybkiej grać. Za dużo tu nie tracę, czasem są jakieś... A jednak nie. A jednak nie. Ta dwuosobowa grupka ją zniszczyła. Jego, ją, nie wiem dokładnie. O, co my tu zrobili? Dobra, potwierdzamy. Zniszczę też, trochę zniszczę. Aha, to będę sobie niszczył i tyle. Bo naprawdę są nic nie warte. Stówka. To jest za bardzo. Za bardzo nam to zapycha slot. Dobra. No to lecimy dalej. Aha, tu muszę z tej strony dojść. Już zostało mi teraz 184 tysiące, dopiero co miałem 110 tysięcy. Ciekawy jestem, jak szybko wbiję ten właśnie level. Będę starał się nagrać na szybkiej. Dobra, zostało nam jeszcze trochę miejsc w sumie, nie jest tak źle. Skoro to już odwiedziłem, teraz czas zejść na dół. Niestety na 32 no różnie jest. Wojownik, paladyn to dość mocne profesje, które sobie radzą. Łowca ma o tyle dobrze, że ładuje z dystansu, dlatego też jest duży plus, jeśli walczy na jakichś wojowników bądź tancerzy, bo one muszą podejść, a my w tym czasie wywalimy jakieś tam obrażenia, dlatego duży plus. Zostało mi do levela 75 tysięcy, czyli wbiłem mniejszą połowę, bo fakt faktem już miałem coś. Coś tam miałem wbite tego levela. Nawet z tą zwykłą kuszą daję sobie radę. Tutaj jest jedna jaskinia, za chwilę ją zobaczycie. Nie wiem, czy tutaj... O, widzicie, jak to jest na szybkiej walce? Nie fokusując Właśnie nie fokusując maga. Dobra, jesteśmy w jednym przejściu. Dobra, mamy strzałę. Póki co niestety nie udało się nam żadnego unikatu zdobyć. No to trudno się mówi. Dobra. Nie, nie chcę tego, bo za chwilę będę musiał niszczyć albo wyrzucać. Wolę strzały, strzały sobie sprzedam. Bądź zostawię na późniejsze levele. Widzicie, zostało mi tylko 56 tysięcy. Naprawdę, naprawdę fajny exp. O, zdobyliśmy łuk, nowy 107 level. Możemy próbować wystawić na aukcję takie rzeczy. Czasem idą, czasem nie, to zależy, na co jest zapotrzebowanie. Dobra, lecimy dalej. Tutaj bodajże tędy moglibyśmy wejść już. Ale nie jestem do końca pewien, że nie będę mówił tego, co chciałem powiedzieć. <clears throat> Dobra. Lecimy niżej. Jak widzicie, jest parę grupek. Parę fajnych grupek. Mi się to podoba. Zostało nam 39 tysięcy. Nie wiem, czy exp 10 minut. No może exp 10 minut. Dobra. Grupki to to, co lubię. Duża grupa, duża szansa. Większa szansa w sumie. <clears throat> Większe doświadczenie za grupę. Dobra. Ajajaj, lecimy dalej. Także dosłownie po przejściu niecałej mapki praktycznie mamy już level. A to jest dobry wynik. Dobra. Zostało nam 10 tysięcy. A jeszcze nie poszliśmy nam na sam dół zobaczyć, co się dzieje dokładnie. No ale dobra, opuszczamy tą jaskinię. Jak widzicie, fajna jaskinia, dużo grupek. Co nam daje opłacalny exp. Praktycznie pełne tory, gdybym nie wywrócał tych skór, to miał pewnie już full EQ. Dobra, ale my tego nie chcieliśmy, bo nie ma sensu. Lećmy tam jeszcze niżej. Tutaj są również jakieś grupki.
Dobra, lecimy na dół. Widzicie, skończyliśmy tam expić. Przeszliśmy jaskinię do góry i jak widzicie, w tym momencie już zrespiły się od nowa. Od nowa się zrespiły mobki. Czyli można expić i expić, aż do usrania. No jak tu dojść? Jeszcze zobaczę tutaj, czy jest jakieś przejście. Dobra, mniejsza z tym. Ważny jest level. <clears throat> A to właśnie chciałem osiągnąć. Brakuje mi dosłownie 4000. Jeszcze jedno plemię i GG. Nawet na szybkie sobie zagramy. A tu padłem. Dobra, otrzymaliśmy na końcu łuk. Jak widzicie, zdobyliśmy level. Nie wiem dokładnie w ile czasu, ale zdobyliśmy. Oczywiście damy sobie zręczność. Także tak wygląda ekspowisko. Na walczących słuchowiskach właśnie walka z wilczym plemieniem tak wygląda. Także to było do usłyszenia. Dzięki.